Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na aukcji Motodeal Tarczyn. Dzisiaj zaprezentuję Państwu tego przepięknego Mercedesa CLA Shooting Brake 220D 4-MATIC. 220D, czyli dwulitrowy diesel o mocy 194 koni. Do tego jest napęd 4x4, auto w pełnym pakiecie AMG Line, zarówno w zewnętrznym, jak i wewnętrznym. Samochód pochodzi z 2021 roku i jest to zarówno rok produkcji, jak i data pierwszej rejestracji. Jest to pełny 2021 rok, nic nie jest naciągane, nic nie jest kombinowane. Samochód z przebiegiem 120 tysięcy kilometrów. Auto absolutnie bezwypadkowe, w 100%. Pod koniec filmu, ostatnie 2-3 minutki, zrobimy Państwu taki krótki pomiar czujnikiem grubości lakieru, no tak, aby zaprezentować fakt, że samochód, no każdy element jest w oryginalnej powłoce lakierniczej, wszystkie szyby mamy w oryginale, co też Państwu tu zaprezentujemy. No i do tego auto wyposażone absolutnie genialnie. Jest jedną z najbogatszych dostępnych wersji w Polsce, jeśli chodzi o wyposażenie. Postaram się w trakcie filmu to dosyć szczegółowo Państwu zaprezentować. Już po minutce mogą Państwo stwierdzić, no, że jest to wzór, jeśli chodzi o CLA w wersji Shooting Brake, gdyż mamy pełny pakiet AMG, biały perłowy kolor. Będą pytania, więc od razu mówię, jest to perełka. Przepiękny, przepiękny kolor, do tego mamy czarne tutaj bardzo ładne felgi od wersji AMG. Mamy szklany, czarny, uchylny, panoramiczny dach, otwierany również i te oto czarne, piękne lustereczka. Zanim może przejdziemy do szczegółów wyposażenia, gdyż tego jest naprawdę bardzo dużo, podejrzewam, że nawet na tym filmie wszystkiego nie będę w stanie Państwu zaprezentować, opowiem krótką historię, skąd takie auto się u nas wzięło. A mianowicie wszystkie auta kupujemy poprzez dom aukcyjny, za pośrednictwem domu aukcyjnego. Po prostu przystępujemy do aukcji i auta licytujemy. Auta licytujemy zarówno z Belgii, z Holandii, z Luksemburga i głównie z Niemiec. Ten prezentowany egzemplarz pochodzi z Luksemburga i licytacje, do których przystępujemy, są to licytacje bankowe. Jest to auto poleasingowe, prosto z Luksemburga. Co nam daje taki zakup? Bardzo wiele korzyści. Ja już podstawowe Państwu wyjaśnię. Po pierwsze, posiadamy do auta bardzo szczegółowy taki techniczny raport, który przede wszystkim przedstawia nam faktyczny stan pojazdu, taki czyli jakieś uszkodzenia, ryski, dołki, wgniotki, takie rzeczy. Ponadto mamy historię, jeśli chodzi o sprawy serwisowe, co było w aucie robione. Tu absolutnie wiemy, ze względu na to, że to auto jest poleasingowe, to było wszystko robione zgodnie z interwałami Mercedesa, WASO Mercedesa. Do tego mamy pełny raport, czy auto jakąś szkodę tam miało, czy nie miało. Wszystkie informacje na temat samochodu posiadamy. Nie ma u nas kupowania tak zwanego kota w worku.
Do tego przy aucie, tak tutaj w tym przypadku trzyletnim, wystawiamy jeden z najlepszych możliwych rachunków, czyli pełną fakturę VAT 23% i ten VAT oczywiście w całości, już nieraz się zmierzyłem z jakimiś komentarzami, że no pół VAT-u się odlicza, to od razu Państwu mówię, że też jest oczywiście możliwość odliczenia pełnego VAT-u. Natomiast to nie jestem kanałem edukacyjnym, jak ktoś ma firmę, proszę spytać się swojej księgowej, księgowa na pewno potwierdzi ten fakt i wytłumaczy, jak to zrobić, oczywiście zgodnie z literą prawa. Podana cena w ogłoszeniu jest ceną netto. Do tej ceny każdy ten VAT musi doliczyć, zarówno osoba fizyczna, jak i firma. Osoba fizyczna z kolei jest zwolniona z 2% podatku PCC, firma z kolei VAT też musi zapłacić, ale z kolei może go odliczyć, więc jest też bardzo dużo, dużo korzyści. Ponadto, poza tym, że jest faktura VAT 23%, która daje bardzo dużo korzyści, podkreślę jeszcze raz, jest to jedyny, najbezpieczniejszy rachunek wystawiany na auta poleasingowe importowane z zachodu. Poza tym, że auto musi być bezwypadkowe, super wyposażone, w super stanie, to jeszcze jest bardzo ważna jego historia pochodzeniowa i dokumenty, jakie na auto są wystawiane. Proszę mi wierzyć, na to też trzeba zwrócić uwagę. Auto można kupić w leasing za gotówkę, nie ma najmniejszego problemu. My mamy już autoryzację praktycznie we wszystkich bankach. W związku z tym z naszej strony wszystkie procedury leasingowe są bardzo uproszczone i też można załatwić za naszym pośrednictwem leasing, kredyt, nie ma problemu, cokolwiek. Można też kupić oczywiście za gotówkę. Zapraszamy. Dobra, 5 minut opowiadania już było, to żeby nie zanudzać, może przejdźmy do szczegółów, co to jest za auto. A mianowicie CLA Shooting Brake i proszę zwrócić uwagę, jak jest genialnie samochód wyposażony. Przede wszystkim mamy tutaj pełny pakiet AMG, tutaj z takimi czarnymi wstawkami, z poszerzeniami, ten zderzak przedni wygląda naprawdę genialnie. Do tego auto jest wyposażone w najlepszy model lamp, już lepszych lamp Państwo nie znajdą, to są Multibeam LED, czyli to już są lampy adaptacyjne, coś w stylu, nie wiem, full LED, nie, coś w stylu lasera BMW, HD Matrix Audi, coś takiego. Są to najlepsze lampy dostępne na rynku. To już są lampy autonomiczne, nie oświetlają nadjeżdżające z przeciwka, wycinają kawałki jezdni, więc już jeśli chodzi o oświetlenie, nic się dodać nie da. Do tego mamy dołożone piękne czarne alufelgi od wersji AMG. I proszę sobie zwrócić uwagę, tu mamy taki grawer AMG, no i tam mamy zaciski Mercedesa i wentylowane tarcze. No jest to chyba jedno z najładniejszych kół, oczywiście 19 cali. Progi zewnętrzne są od wersji AMG, też z takimi fajnymi przetłoczeniami, poszerzeniami. Genialnie to wygląda. Do tego czarne Czarne lustereczka. O, i może zaczniemy już tutaj. Pierwszą rzecz zaprezentować to jest szyba czołowa. Nie wiem, czy mi się uda ją wyostrzyć. 20 rok, oryginalna Mercedes. Tak, będą 20 na szybach. Auto wyprodukowane 18 stycznia 2021, zarejestrowane w lutym 2021. Do tego mamy, tak jak wspomniałem, czarny, szklany, uchylny, otwierany panoramiczny dach. Przepiękne czarne lustereczka. Oczywiście auto jest wyposażone w pełny system keyless go, wolne ręce, czyli podchodzimy sobie do klameczki i w tym momencie nam się auto zamyka, składają lusterka. Teraz jak włożymy tu rękę, auto nam się otwiera, rozkładają się lusterka. No i CLA w wersji AMG jest, AMG Line, tak? Jest naprawdę, ma przepiękną bryłę. Proszę zwrócić uwagę, jak to auto się pięknie teraz prezentuje. No, bryła jest zrobiona genialnie, ktoś to auto narysował, zaprojektował, naprawdę dużą nagrodę powinien dostać. I to, co wspomniałem, CLA 220d z napędem 4MATIC. I tu z tyłu też mamy takie poszerzenia i ten zderzak z tyłu z dyfuzorem, tutaj z takimi zębami na dole od wersji AMG, co wygląda naprawdę genialnie. Proszę zwrócić uwagę. Bardzo fajny samochód, bo jest to takie naprawdę praktyczne kombi, no shooting brake, ale nie jest to malutkie auto, jest to auto naprawdę nawet dla rodziny. Bardzo genialny samochód. Oczywiście środek, wnętrze zadbane w stanie idealnym, klapa elektrycznie sterowana również gestem nogi, więc praktycznie nic dodać, nic ująć. Wsiadamy do środka, bo jeszcze będziemy chcieli zrobić pomiar grubości lakieru, więc jeszcze chwilkę się zejdzie, a też nie chcę Państwa zanudzić. I w środku dzieje się naprawdę dużo. Ja postaram się po kolei wszystko Państwu pokazać. Pokażę Państwu nawet takie detaliki, jak podświetlane progi Mercedesa i proszę zwrócić uwagę, nie chcę jej tu zrywać, żeby ona była fabryczna, ale tutaj mamy jeszcze ten cały próg jest przykryty fabryczną folią. Ona jeszcze nigdy nie została zerwana od nowości, to bardzo dużo świadczy. Mamy Burmestery nagłośnienie, jedno z najlepszych, no najlepsze nagłośnienie w tym momencie w Mercedesie. Mamy tutaj skórę połączoną z alkantarą. Naprawdę wygląda to genialnie, fajna ta alkantarka jest w dotyku i ten boczek jest jeden z najfajniejszych. Do tego mamy sterowanie foteli w drzwiach z pamięcią ustawień i bardzo ważna rzecz, proszę zwrócić uwagę, fotel pasażera to samo, w pełni elektrycznie sterowane fotele. To są takie fotele kubełkowe, ja może się oddalę troszeczkę i Państwu zaprezentuję, jak to genialnie wygląda. No, w tym fotelu siedzi się naprawdę znakomicie, fajnie trzyma nas na boki. No i tu genialnie oświetla nam wnętrze ten panoramiczny szklany dach. Dobra, postaramy się wsiąść do środka. I tu nam od razu się rzuca jedna rzecz, a mianowicie fajnie tutaj deska rozdzielcza jest przeszyta skórą. Mamy tu jeszcze głosik Burmestera, który nam przypomina, że no jest naprawdę dobre nagłośnienie w tym aucie. Odpalamy auto na przycisk. Ja zapnę może pasy, może coś przyciszę.
No i co? To co, może pogadamy z Mercedesem. Na dzień dobry, bo mamy oczywiście funkcję Hi Mercedes. Cześć Mercedes! O, nie słyszę nas. Cześć Mercedes! Dobra, bo funkcję mamy gdzieś wyłączoną. Może podjedziemy kawałek do przodu. Cześć Mercedes!
Słucham?
Włącz ogrzewanie fotela kierowcy.
Włączam ogrzewanie fotela kierowcy.
O, i nam się włączyło. Od razu sobie wyłączymy. Także Państwo widzą, mamy funkcję Hi Mercedes przy połączeniu. Chyba jeszcze z internetem to jeszcze opowiada jakieś żarty, więc jest naprawdę fajnie. Dobra, mamy tutaj kierownicę od wersji AMG z manetkami. Mamy wirtualny kokpit zegarów i jest on naprawdę znakomity. Możemy go sobie ustawić w parę różnych, Boże, jak to się włącza? O, 120 tysięcy przebiegu było, proszę zwrócić uwagę. I można tu sobie zmieniać, już Państwu pokażę. Można tu sobie zmieniać style, możemy zrobić sobie, o, na przykład taki sportowy i nam się w tym momencie widok zmieni. Całość mamy tu obsługiwane dotykowym touchpadem, tu można sobie fajnie, wygodnie rękę położyć. Mamy tu schoweczki, cup holdery, dwustrefowy klimatronik, co też nie jest standardem, bo często jest tak, że jest tylko jedna strefa, a tu mamy tą strefę podzieloną na dwie. Mamy wszędzie pakiet oświetlenia ambientowego i w Mercedesie wygląda to naprawdę genialnie. Nawet tutaj te nawiewy mają taką LED, który podświetla je w nocy. Na pewno na zdjęciach Otomoto Państwo to zobaczą, bo robiliśmy zdjęcia w ciemności, więc genialnie wygląda tutaj oświetlenie ambientowe. Mamy system kamery cofania. Co dalej? Systemy bezpieczeństwa. No nie chcę też zagłębiać się w ten system, ponieważ Mercedes słynie z tego, że o, tak wygląda system. Mamy kamerę cofania, ograniczenie prędkości, aktywny pas ruchu, asystent hamowania, attention assist. Mamy Dynamic Select, czyli tu sobie ustawiamy tryby jazdy w indywidualu, możemy sobie ustawić wedle własnych preferencji i mamy to oświetlenie ambientu, o którym Państwu mówiłem. Można tu naprawdę masę różnych kolorów sobie poustawiać. Cały system multimedialny, nie chcę się teraz zagłębiać, bo ten film będzie trwał zbyt długo. Myślę, że jak ktoś już ogląda moją aukcję, to widzi, że no nie siedzimy w jakimś zwykłym CLA, tylko jest to zdecydowanie takie nietuzinkowe CLA, wyposażone po prostu genialnie. Jeszcze proszę zwrócić uwagę na fotel pasażera. No, nie oddaje ten samochód przebiegu, absolutnie. No, tu jakbyśmy mieli, nie wiem, 60 tysięcy przebiegu, 70 to 50 to praktycznie byłoby to samo, ponieważ no tu w tym wnętrzu jest nic nie zniszczone, nawet proszę zwrócić uwagę na kierownicę, wszystko tu, to auto jest w tym momencie może ze 2 dni w kraju, zostało tylko umyte i tu jest absolutnie nic nie zniszczone, a do tego mamy, proszę zwrócić uwagę, dekor Piano Black, gdzie pierwszy wykazuje jakieś zmęczenie materiału, gdyż jest No jednym z najładniejszych dekorów, no ale gdzieś delikatnie trzeba go użytkować, żeby się nie, bo lubi się szybko zrysować. Moment, tam się tu drzwi, a tu nam się drzwi, a trzeba go zgasić chyba, dokładnie. Widzicie, bo ja nawet nie wiem, jak trzeba go otworzyć, bo tylko się otwierają drzwi kierowcy. O, i teraz otwieramy drzwi pasażera z tyłu. Dobra, z tyłu mamy taką samą historię. Tu mamy skórę połączoną z alkantarą. Kanapa z tyłu to chyba praktycznie w ogóle nie używana. I proszę zwrócić uwagę, tak wygląda jeszcze kokpit takim rzutem z tyłu. No naprawdę, bardzo nowocześnie, bardzo awangardowo. Wygląda on genialnie. I proszę zwrócić uwagę, że jest to pełny pakiet AMG Line, zarówno we wnętrzu, jak i na zewnątrz. Dobra, myślę, że mniej więcej już Państwo poznali auto. Na pewno jeszcze część wyposażenia Państwo gdzieś tam zobaczą u nas na miejscu. A jeszcze jakieś elementy wyjdą, ciekawostki, smaczki, jak już Państwo od nas auto kupicie. Co ja teraz zrobię? Mamy tutaj taki czujnik grubości lakieru. No i coś zrobimy klasyczny pomiar grubości lakieru, tak żeby Państwo mogli sprawdzić, jak wygląda powłoka lakiernicza. Jest oczywiście ona w normie, nie budzi tutaj żadnych wątpliwości. Zaczniemy może od słupków. Dach już troszkę zmierzyliśmy. Myślę, że dzisiaj już w dobie tych czujników to każdy mniej więcej wie, jakie tu wartości powinny zostać pokazane, żeby auto było w oryginalnym lakierze. No i tu oczywiście tak jest. No jak ktoś nie miał z tym nigdy do czynienia, to na pewno gdzieś się znajdzie jakiś kolega, który podpowie. My jako firma z wieloletnim stażem zajmujemy się importem aut klasy premium. Wszystkie nasze auta są bardzo starannie wyselekcjonowane. Trochę je kupujemy tak, jakbyśmy je kupowali pod siebie. Naprawdę moglibyśmy mieć znacznie większą ilość aut, jakbyśmy zachowywali mniejszy standard. Z racji tego, że nasz standard zakupowy jest bardzo wysoki, auto musi mieć dobry przebieg, auto musi mieć super wyposażenie, musi być bezwypadkowe i czasem naprawdę detale świadczą o tym, że nie przystępujemy do aukcji. Mamy bardzo staranną selekcję i dużo już jest takich sytuacji, że auto zawozimy bezpośrednio do klienta po obejrzeniu filmu, czy robimy finansowanie, leasing. I proszę mi wierzyć, po zakupie czasem klienci widzą pierwszy raz samochód i jeszcze nie trafiliśmy się z czymś takim, że był jakiś zwrot czy rozczarowanie klienta.
czy jakiś problem z samochodem. Gdzieś każde auto jest skrupulatnie przez nas sprawdzane. Każdym autem staram się zrobić też parę kilometrów, żeby zweryfikować też jego stan. No i dlatego, ojej, tu się źle przyłożyło. Widzicie Państwo, jak się źle przyłoży, czasem pokażę dziwną wartość. No i dlatego u nas nie ma kupowania kota w worku. U nas Państwo kupują pewny samochód. Nie jesteśmy i nie charakteryzujemy się tym, że sprowadzamy auta najtańsze z racji tego, że to nie idzie w parze. Nie da się mieć auta super wyposażonego, z super przebiegiem i najtańszego z Otomoto. Tak się nie da. Jak ktoś tak naiwnie myśli, to naprawdę serdecznie go nie zapraszamy, ponieważ to wiąże się z tym, że później klienci, jak gdzieś tam leci po najtańsze auto na Otomoto, no to później niech się nie dziwi, że nie ma czegoś takiego, że <laughs> ja powiem tak, jako osoba handlująca samochodami. To nie handlarze oszukują, tylko ludzie sami się oszukują, bo jeżeli pojedziemy po auto, nie wiem, tańsze 20-30 tysięcy, to później nie bądźmy zdziwieni, że nagle coś się okazało, że z samochodem jest nie tak, że jest powypadkowy, czy nie zgadzają się kilometry. No trochę jednak to jest naiwność, która często gubi klientów. U nas tak nie ma. U nas jest wszystko pewne, a wspomniany wcześniej raport oczywiście Państwu udostępnimy na miejscu. Zaprezentujemy Państwu fakt, że no, kilometry, wszystko Państwu pokażemy, jak to wygląda. Pomiar, mam nadzieję, że był widoczny. Auto bezwypadkowe, szybę czołową pokazywałem, boczne szyby wszystkie są 20. Auto 21 rok produkcji. Jeżeli Państwa zainteresowała moja oferta, serdecznie zapraszam do kontaktu.